Dzień dobry, dzisiaj Get Ready With Me, bo jedziemy odebrać samochód, tak? Dobrze słyszycie? Jedziemy odebrać samochód, przesiadam się z dwóch kółek na cztery albo z czterech kółek z szoferem na cztery kółka bez szofera, ale tak, będzie samochód. Iza będzie jeździła w końcu samochodem.
I'm becoming her, the one they fear. Rising louder than the doubt they hear. From the rubble to the throne, I built this empire on my own. Becoming her, unshaken, clear.
E, I mówię odebrać, dlatego że się pakujemy, e, wsiadamy w pociąg i jedziemy do domu rodzinnego, bo samochód odbieram od moich rodziców. Rodzice, jak usłyszeli, że chcę kupić samochód, to wpadli na genialny pomysł, na który zresztą wpada już wcześniej, że w sumie to może my byśmy sobie kupili nowy samochód, a ty byś sobie wzięła ten. No i wiecie, promka życia, e, także grzech nie skorzystać. A tak poważnie, kupić samochód od mojego taty to jak wygrać Totolotto. Totolotto? W lotto. <laughs> E, to jak wygrać w lotka. Wszyscy we wsi to wiedzą, że Andrzej dba o samochód jako trzecią córkę. Jego samochody osobowe, które, które, mia, które ma i które posiadał wcześniej, to są samochody kościołowe. To, <laughs> to są samochody niedzielne. Nimi się jeździ y, do kościoła, w odwiedziny i jak rzeczywiście trzeba coś załatwić. E, przebieg naprawdę mają, zakładam, że mniejszy niż niektórzy faceci. E, to zazwyczaj nowe modele. E, on jest ich pierwszym właścicielem, także naprawdę nic tylko brać. Bardzo dużo osób też mu zawsze mówi, że jakbyś kiedyś chciał sprzedać tą swoją Mazdę, bo tak odbieramy Mazderatti, yy, to ja bym chętnie kupił, ale mm, nie, nie. Tutaj ktoś inny ma pierwszeństwo, ktoś inny stoi, stoi w tej kolejce. E, <laughs> także mm, odbiera od niego ten samochód, ale tam będzie więcej przeżyć, tam będzie więcej emocji, bo to nie tylko odebranie samochodu, ale to a, jazda, e, dlatego że ja nie jeździłam już kilka lat e, po mieście. Jestem nieco zestresowana, trochę się e, cykam, ale plan jest taki, że no jak się nie będę czuła komfortowo, to po prostu wykupię sobie dodatkowe e, jazdy i e, Tyle, na ile po prostu będę się czuła już trochę mm, bardziej pewniej, e, pewnie za kierownicą, plus przez pierwsze pewnie kilka dni <laughs> jeżdżenie nocą i ćwiczenie sobie, jak nie ma ruchu. Yy, ale ale to, to tylko jedna strona tegoż medalu. Drugą stroną jest to, że to będzie cała zorganizowana wyprawa, bo najpierw ja tam jadę, przy okazji zaliczę też urodziny mojego chrześniaka, a później razem z rodzicami wracamy sobie tym Mazderatti do e, Warszawy, dlatego że oni się, wiecie, e, dla ich świętego spokoju, e, nie chcą, żebym pierwszy raz jechała po tak dłuższej przerwie sama, e, więc też jestem im za to wdzięczna. Bierzemy kanapkę e, na drogę albo przystaniemy w maczku, bo przecież e, tak trzeba. E, I wracamy do Warszawy, później ich pakuję w pociąg i odsyłam z powrotem do domu. I modlę się, żebyśmy się tam po drodze nie pokłócili, bo jak ja sobie przypomnę moje pierwsze jazdy po zdaniu prawka, co prawda, e, z tatą, to łzom nie było końca, kłótniom nie było końca. E, teraz już tak nie jest i mam nadzieję, że też się będą oboje gryźli w język przez tą drogę. Ale y, do tej pory mam flashbacki z przeszłości, jak tylko o tym pomyślę. Mm, także no, tak będzie. Mm, więc y, kolejny, wiecie, mm, do mojego got możemy dopisać kolejny atrybut. Jak są tu jacyś blacharze, to y, zapraszam do kontaktu. Nigdy nie wiadomo, kiedy, kiedy się przyda. Mam nadzieję, że nigdy. Pukać. Mam nadzieję, że nigdy. Nie wiem, czy załapaliście ten żarcik. Mimo że był zbyt błyskotliwy.
Mm-hmm. Breath so cold it cuts the night. Shadows dancing pale moonlight. Whispers
W ogóle czy też macie tak, że nie do końca wiadomo, jak się do domu spakować, zwłaszcza jak się jedzie taki, na taki zwykły weekend, bo przecież mam w domu ciuchy, a później chodzi się po w, tak, w takich porozciąganych t-shirtach, w jakichś takich rybaczkach i tego typu e, outfitach. E, ja mam tak, że, mm, e, że u mnie w domu jest naprawdę cała moja garderoba. E, ja nie sprzedaję rzeczy, mi się po prostu nie chce tego wszystkiego wystawiać, więc jest tam masa ciuchów. Jeszcze z czasów, kiedy prowadziłam bloga e, i robiłam też bardziej takie kolorowe rzeczy. Więc zawsze jak ja to do domu, to jestem wtedy w jakichś kwiatach, w jakichś różach, w jakichś fioletach, zieleniach.
Ładne są te rzeczy, ale totalnie już nie w moim stylu. E, no ale stwierdzam, że zawsze to jest plan B i w sumie chyba odłożę też już ten sweterek. Y, nie wiem, po co tyle mi tego, przecież muszę mieć miejsce na słoiki. <laughs> Bardzo tu zrobię przemeblowania. Ale mam rybaczki. Z moimi, z moją długością nóg rybaczki to jest naprawdę genialny pomysł. Nic tylko chodzić, a jeszcze za kilka lat wrócą do mody i będę odszczekiwać to, co teraz się nagrało. Hejka, ja już jestem gotowa, także zaraz biorę walizkę i wychodzimy na dworzec. Jeszcze się tylko muszę upewnić, że wszystko jest pozamykane, e, okna, woda pozakręcana, wiecie, nic się tutaj nie jest zapalone, e, żelazko włączone. Mm, Ja w ogóle mam tak, że jak jadę gdzieś na dłużej, teraz nie jest na dłużej, to e, robię w ogóle zdjęcia, że na pewno wszystko jest zamknięte, że klucze w drzwiach przekręciłam i tak dalej. Także ja zawsze dla spokoju ducha wolę się upewnić, że wszystko gra. E, Anyway, e, jestem chyba w lekkim doczasie albo nie doczasie, dlatego już pędzę, widzimy się pewnie w pociągu, a może i na dworcu, zobaczymy, jak tam będę stała.
Mm-hmm. Mm-hmm. Breath so cold it cuts the night. Shadows dance in pale moonlight. Whispers echo, hearts take flight. Glitter drips like venom's kiss. Danger wrapped in frost and mist. They call me chaos, call me bliss. Tension cracks like frozen glass. Tick tock.
Ups. Nie mam za bardzo zapasu. Kurde, to jest ten? Inaczej było napisane. Jestem nawet nie spóźniona. Uff.
Pociąg przyspieszył pociąg lotnisko
Uuu, jedzie.
ze stacji Arrives on track six, platform two.
One more step, you're out of class. Crimson eyes, it burns so sweet. Feel the ground beneath your feet. Say my name, it So deep, crimson eyes, you're mine to keep. Mm-hmm. You're mine to keep. Syncopated steps I lead the game. Every move ignites the flame. Power surging, not the same. Eyes that pierce a deadly glare. Lies dissolve in icy air. Dare to look if you dare.
<laughs> Idę, mama już tam widzę, że na mnie czeka. Także jestem trochę zmęczona, ale jestem. Nagrywam. Widzę, że masz moje leginsy.
Mogę pochodzić?
Możesz, jak chcesz, możesz moje.
Możesz sobie wybrać.
Ci postawię.
Jeszcze?
No jeszcze, jeszcze, ale wszystko co mówisz, to mnie słychać. Muszę mieć na maksa. Ja już myślałam, że będę bardziej... Tato, ale to na mnie ten telefon!
<laughs> Dobra, to jeszcze nic nie robisz. Jeszcze nic nie robisz.
Jesteś tak skupiony na tym.
My nie?
A to dzisiaj?
No dzisiaj, no co będzie?
Tato, no ale to... Mamo, ty nagrywaj może.
Widzę cię! Widzę cię!
Dobra, dobra. Dobra, ile film nagrywam?
Cały czas cię widzę.
A to ty, ty masz mnie widzieć, tylko kamera. Aha, już rozumiem.
A jest tutaj ta C X trzydzieści. Ta biała, widzisz?
No. No ale czerwona ładniejsza.
Pokażę ci.
No. Mam nadzieję, że przyjadę.
Co?
Mam nadzieję, że przyjadę. Automatem jeszcze nie jechałam.
No nie dzisiaj.
No i jak się jeździ automatem? Wygodniej, nie?
No, to się, no to ma, to ma lepsze, tutaj wiesz, yy, lepsze przyspieszenie, mniejsze spalanie. Ale to, a tam, tamten nieco tak, no, tymi biegami może myśleć.
Ja mówiłam mamie, że...
Pizza już będzie?
Zaraz. Mówiłam mamie, że wygodniej byłoby dla niej jeździć automatem, bo nie, nie musi się skupiać na zmienianiu biegu.
Już mama, mama jeszcze nie jechała i się nawierzyła.
U, jest strzała. Strzała, wypucowany, ale to było wiadomo. I będzie jeżdżone. Już mi się chce śmiać. <laughs> Poprosiłam rodziców o nagrywanie, widzieliście jaki był efekt?
No ale pięknie, pięknie, pięknie. Jaranko.
Shadows whisper secrets under crescent moons. Dance with my demons, now they follow my tune. Mirror crack, but the pieces fit. Built the crown from the shards, every flaw legit. Try to break me, but I broke the mold. Phoenix in the ash, I'm the fire they hold. I'm becoming her, the one they fear. Rising louder than the doubt they hear. From the rubble to the throne, I built this empire on my own. Becoming her, unshaken clear. Unshaken clear. Hey, hey, hey. Hands stained with the dust of dreams. Blueprints scribbled on ripped up seams. Time been backward, but I've been it too. Tied knots in the moments made the seconds new. Words like swords carved my name in stone. Legacy is where the wild things roam. Not the girl I was, not the girl they see. Alchemy of pain, turn my chains to keys. Sky split open, now I wear the storm. Lightning's my anthem, thunder keeps me warm. I'm becoming her, the one they fear. Rising louder than the doubt they hear. From the rubble to the throne, I built this empire on my own. Becoming her, unshaken clear. Unshaken clear. Unshaken.
O Jezu, dotarliśmy do Maczka w Lublinie. Przegapiliśmy zjazd, ale to nic. E, I tak udało się wyjechać. Teraz Złote Łuki, przecież na trasie obowiązek, mimo że nie jem, <laughs> to chwilowy odpoczynek się przyda. No i lecimy dalej. Póki co all good. Dojechaliśmy. Wszyscy cało i zdrowo.